Witam was wszystkich, tutaj Smaczus i widzimy się w kolejnym odcinku już jak na razie przedostatnim z Gwardii Imperialnej. Dzisiaj zajmiemy się organizacją rang w Gwardii. Bez zbędnego przedłużenia, zaczynajmy. Rangi będę opisywał od najwyższej do najniższej. Mi to ułatwi opisywanie, wam zrozumienie wszystkiego co i jak. Dodatkowo niektóre z nich nie mają odpowiednika w prawdziwym świecie, no, co będzie trochę problematyczne w ich opisie, ale damy radę. A, i nazwy też mogą się różnić, głównie jednak zależy to od regimentu, no i przeważnie to są te niższe stopnie. Jednak gwardia jest na tyle zorganizowana, że gwardziści nie będą mieć problemu ze zrozumieniem hierarchii oraz kto nimi dowodzi. Oczywiście gwardia jest uzależniona od Munitorum, a te jest zależne od Lordów Terry. Najważniejszym dla gwardii jest Lord Dowódca Militant. On jest właśnie osobą o najwyższej randze w gwardii, on jest też jednocześnie Lordem Terry. No i on przekazuje wszelkie zachcianki innych lordów dalej do swoich podwładnych lordów dowódców. Tych jest pięciu, po jednym na każdy segment. Czyli jest Lord Dowódca Solar, Tempestus, Pacificus, Obscurus i Ultima. Jak to jednak wiadomo, niemożliwe jest dowodzenie na całą galaktykę, czy choćby i segment, dlatego tak naprawdę wszystko spoczywa na barkach niższych rangą oficerach. Dodatkową rangą jest Mistrz Wojny, czy też Warmaster, i ten jest powoływany przez Lordów Terry na czas krucjaty. Zdarza się, że to Lord Dowódca dostanie tę robotę i na jakiś czas inny podległy mu oficer przejmie jego rolę. Najwyższą faktyczną rolą w Gwardii Imperialnej jest Lord Generał Militant. To oni faktycznie dowodzą na polach bitwy, prowadząc całe grupy bojowe w sektorze danego segmentum. No i oni generalnie mogą się skupić na swojej robocie, bo mają dużo mniejszy obszar pracy niż lordowie wyżej, no i są w stanie nadążyć za wszelkimi walkami w swoim polu działania. Te rangi należą do tak zwanego wysokiego dowódca, czyli tych członków gwardii i lordów Terry, którzy sprawują władzę na wielkich obszarach. Dalej mamy sztab generałów, którzy dowodzą wieloma regimentami, lub jeżeli muszą się skupić na pojedynczej wojnie, dowodzą pojedynczym. Najwyższą rangą w sztabie generalskim jest Lord Generał, znany też jako Lord Marszałek czy Lord Kasztelan. To są ludzie, którzy przeważnie dowodzą na danym froncie i oni ustalają strategię na czas wojny. Mistrz wojny jest też najczęściej Lordem Generałem na krucjacie, ale on może sobie na to pozwolić, bo nie musi dowodzić wielkim obszarem, jak na przykład Lord Commander. Jednak krucjaty są na tyle rzadkie, że no, często to nie występuje. Stopień niżej mamy generałów, no, czyli coś co znamy. Generał ma dowodzić na froncie w poszczególnych walkach, gdzie Lord Generał ma dowodzić całym frontem, frontami, a nawet całą armią na planecie, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Jednak generałowie bardziej są zżyci ze swoimi regimentami, bo będą znać ich dowódców i tak naprawdę siedzą z nimi na froncie.
Generał ma swoich pomocników, głównie są to niżsi stopniem oficerowie, którzy pomagają przy planowaniu działań, sprawach bieżących, przekazując rozkazy niżej itd. Ze sztabu generalskiego mamy już dowództwo regimentalne. Dowódcy, którzy się tam znajdują, mogą mieć całkiem niezły autorytet, no ale mogą co najwyżej dowodzić regimentem. To i tak sporo osób. Najwyższym stopniem w dowództwie regimentu jest pułkownik. Ten prawie zawsze jest głównodowodzący i on też ma swoich pomocników, głównie w postaci tech kapłanów, sankcjonowanych psioników czy komisarzy, którzy mają mu doradzać w sztabie. Formują oni najczęściej własny oddział, który na polu bitwy dowodzi regimentem. Niższym stopniem jest major i on też może dowodzić regimentem, głównie jeżeli pułkownik nie jest w stanie tego robić. A tak to są oni drudzy w kolejce do dowodzenia. Będą pomagać pułkownikowi w dowodzeniu oraz zajmować się wszelką papierkowo-administracyjną robotą w regimencie. Czyli czy wszystko się zgadza, czy jest zachowana dyscyplina i czy regiment jest gotowy do walki. Poniżej mamy kapitana i oni dowodzą kompaniami w regimencie. Tych jest wielu, bo jak wiadomo, każdy regiment składa się z multum oddziałów. Oni są w stanie bezpośrednio dowodzić na polu bitwy, dodatkowo zajmują się wszystkimi NCO, czyli oficerami bez komisji. Na końcu mamy poruczników, czyli najmłodszych oficerów dowodzących jednostkami wielkości pułku. Zajmują się oni też papierkową robotą, no i w razie masakry, że cała struktura dowodzenia zostanie zmieciona z powierzchni planety, to oni mają przejąć dowodzenie nad regimentem, coś jak było mniej więcej w Space Marinie. Jednak ich głównym zadaniem jest nauka, jak sprawnie dowodzić. Oczywiście dowodząc mają za zadanie upewnić się, że pułk wykonuje swoją robotę. Ich zwierzchnikiem jest rzecz jasna kapitan, jemu wszystko przekazują i pomagają przy dowodzeniu, tak jak jest wyżej. Po dowództwie regimentu mamy NCO, czyli oficerów, którzy nie byli w szkole oficerskiej, tylko przez wykazanie się w walce dostali możliwość dowodzenia na niższych szczeblach. Bardzo rzadko dostają się do rang porucznika, czyli normalnego oficera. Tacy ludzie to będą weterani wielu wojen, bardziej wiekowi i bardzo szanowani w gwardii. Najwyższym stopniem NCO jest sierżant. Dowodzi on oddziałem lub wieloma oddziałami, chociaż to zależy od tego, jak rozłożono dowodzenie w regimencie. To oni są od reagowania na polu bitwy, siedząc ze swoimi żołnierzami na froncie, walcząc i zbierając informacje od swoich oficerów, przekazując je wyżej. Poniżej mamy kaprala, jest to najmłodsza ranga NCO, no i właściwie najniższa ranga, jeżeli chodzi o możliwości dowódcze. Ma on pomagać sierżantowi, upewniając się, że jest dyscyplina, przekazując wszelkie informacje sierżantowi i generalnie jest to coś między zwykłym gwardzistą a sierżantem. Na samym dnie jest gwardzista, czy też po prostu zwykły szeregowy. Niżej zejść nie możemy, chyba że wliczymy kompanie karne albo konskryptów. Są to najmniej doświadczeni gwardziści, tak jak porucznicy to najmniej doświadczeni oficerowie. Może któremuś się poszczęści i dostanie awans do kaprala albo sierżanta. Nie zdarza się jednak promocja do porucznika. Tych się bierze z klas rządzących czy też klas uprzywilejowanych.
A tak, jaki gwardzista jest, każdy po poprzednim odcinku wie. No, technicznie tu się kończy organizacja w gwardii, ale muszę wam powiedzieć o komisariacie, bo on spełnia tam ważną rolę. Jak wiecie, są tacy smutni panowie w czarnych płaszczach, znani właśnie jako komisarze, czyli polityczni oficerowie, którzy mają dbać o dyscyplinę w gwardii. Technicznie nie podlegają oni organizacji w gwardii, tylko organizacji Munitorum, jednak dla zachowania ciągłości dowodzenia będą się słuchać wyższych rangą oficerów. Poza dbaniem o dyscyplinę, mają oni prawo przeprowadzić egzekucję na każdym, komu przysłowiowo brakuje jaj. Czyli jeśli dowodzący przejawia oznaki tchórzostwa, czy też bezpodstawnie chce się wycofać, to pan komisarz posyła pocisk albo wiązkę lasera w głowę delikwenta i sam przejmuje dowodzenie, kontynuując walkę. Niby źle to działa dla jednostki i dla całego łańcucha dowodzenia, no i generalnie jest to głupie, no ale przez te wszystkie lata utrzymywało się to, no i działało całkiem dobrze. Zdarza się, że komisarz dostanie rangę oficerską i będzie kapitan komisarz, pułkownik komisarz i tak dalej. Spełniają oni obie role, no i generalnie są dyskusje, czy ma to sens, czy będzie dobrze działać, no ale istnieje taka możliwość. Także na dzisiaj z Gwardią to tyle, zrobię jeszcze jeden filmik, też tak dosyć krótki będzie. A lipiec planuję już na porządnie tak zacząć z Dominium Tau. Ode mnie to właściwie to tyle. Mówił Smaczuś, dziękuję za uwagę.